Osiedle Jazdów jest taką no, absolutnie wyjątkową przestrzenią. Jest to największe oddolne centrum kultury i edukacji w Polsce. Dlatego oddolne, bo te wszystkie działania prowadzone są przez organizacje pozarządowe, które wynajmują właśnie te domki do realizowania swoich programów, ale działają również tutaj różne grupy nieformalne, które często bezpłatnie oferują swoje aktywności dla mieszkańców Warszawy. Każdy może tutaj przyjść z kocem i z koszem piknikowym, ale każdy też może zaproponować jakieś swoje własne aktywności. I jedną z nich jest właśnie też ten projekt Neon dla Jazdowa, który został zgłoszony w naborze do Otwartego Uniwersytetu Jazdów. No i uzyskał jakby akceptację komisji i został zrealizowany właśnie tutaj. I dzięki temu teraz spotykamy się na tej wystawie, a za chwilę Osiedle Jazdów będzie miało swój własny neon.
Dzisiaj spotkaliśmy się tu w przestrzeni miejskiej na osiedlu Jazdów. Jesteśmy otoczeni drzewami, a miejsce to się nazywa Skwer. I tutaj odpaliliśmy 9 prototypów, które powstały na warsztatach, 9 projektów, 11 twórców, ponieważ 2 projekty powstawały w grupach. Mamy też projekt, który stworzyła 11-letnia dziewczynka, więc naprawdę przedział wiekowy był bardzo różny, co mnie bardzo cieszy, a też i że najmłodsze pokolenie zaangażowało się w tworzenie znaku, który będzie symbolem tego miejsca, społeczności, nas wszystkich ludzi zainteresowanych Jazdowem, to bardzo mnie cieszy. Możecie zobaczyć na Facebooku wszystkie 9 projektów, mają też autorskie opisy stworzone przez twórców. Dlaczego tak zaprojektowali, skąd pomysł, skąd inspiracja, co chcieli przekazać za pomocą tego znaku. Najlepszy projekt zostanie wykonany jako neon w szkle i zostanie przekazany Jazdowowi jako po prostu symbol społeczności.